Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony Jakub, a tutaj przed wami 43 odcineczek Umineko 2, Tura Złotej Wiedźmy na moim kanale. No cóż, ostatni odcinek z drugiej części, druga impreza herbaciana. No dobrze, w wielkim skrócie kończymy to dziadostwo, <laughs> w cudzysłowie dziadostwo. A tak jeżeli chodzi o informacje takie techniczno-parafialne, to po pierwsze ten odcinek nagrywam w piątek, czyli on się powinien ukazywać, ja go dopiero nagrywam. No wczoraj mi troszeczkę nie wyszło, więc dzisiaj to nagrywam. A po drugie, wiecie co? Umineko 3 wystartujemy nie od tam 21, tylko od 28 października. Ponieważ ja jeszcze mam do przeprowadzenia nagranie Muv-Luv z polszczenia, raportu z niego, więc za dużo rzeczy naraz się nałożyło i po prostu nie daje rady. <clears throat> Ale to wszystko, nie ma co przedłużać niepotrzebnie. Odpalamy drugą imprezę herbacianą. Tak swoją drogą, to pierwszy raz, gdy użyłem tłumaczenia z czatu GPT, zobaczymy, jak to wyjdzie. <clears throat> Bo tak zazwyczaj sam i się wspomagałem na przykład Google, ale ogólnie jestem ciekaw. <laughs> Jedziemy!
さて、
No cóż, czy ta gra była dla ciebie przyjemna?
お楽しみ いただけたか。
ここまで一方的な ワンサイドゲームで見応え を通り越して退屈よ。
Gra, która jest jednostronna, przestaje być pasjonująca. Staje się zatem nudna. I ona właśnie taka była. Była nudna. Ojeju, jeju, strasznie surowa jesteś.
これはこれは、相変わらずお退屈を愛さない ベルンカステル卿に ふさわしい。
Biorąc pod uwagę, jak dumna byłam ze stworzenia tak imponującej rozgrywki, to pomyślałam sobie, że udało mi się zadowolić nawet kogoś tak dumnego i wymagającego, ale przy okazji nienawidzącego nudę, tak, kogoś takiego jak ty, Lady Bernkastel.
迫力ある展開 だったと自負していただけに、こ れは手厳しい。
Ale koniec końców otrzymałam dosyć ostrą recenzję.
迫力については、まあ認めるわ。
No cóż, przyznam, to było efektowne.
ただ、フェアなゲーム としてはひどいものよ。
Jednak, patrząc na to z perspektywy uczciwej rozgrywki, to było straszne.
もう少し対等な条件でないと。
Chyba że masz zamiar troszeczkę wyrównać pewne warunki.
勝ち 目が ないと言われる。
Więc chcesz mi powiedzieć, że nawet ty nie byłabyś w stanie wygrać?
ベルンカステル卿。
Nawet ktoś taki jak Lady Bernkastel nie dałaby rady? No i mamy rechot Beatrice.
どういう意味かしら、ベア。
Ciekawi mnie, co masz przez to na myśli, Beato.
ごまかさ なくても
A, nie musisz mnie zwodzić.
すでに知っておるぞ。
Doskonale wiem, że nie byłaś tylko obserwatorem.
隠し通せというつもりか。
Czy zamierzałaś to ukrywać?
そなたは人の領地まではるかにやって、わらわの逆の目に張る不届き者よ。
To naprawdę bezczelne z twojej strony. Bezczelnym było przyjście na cudze terytorium z tak daleka tylko z jednego powodu. Tylko z powodu tego, by dać troszeczkę, żeby troszeczkę zadziałać naprzeciw gospodarzowi.
わらわのゲームを傍観す るつもりでいて、わ らわの敗 北に熱く張っておる のだろう。
Przyszłaś oglądać widowiska z boku, a przy okazji chciałaś troszeczkę namieszać i sprawić, żebym przegrała.
図星であろう。
Czyżbym się myliła?
だったら。
A nawet jeśli, to co w związku z tym?
<laughs>
Ha, ha, ha!
実に面白い。
Doprawdy zabawne!
あのラ ムダデルタ卿を退けた最 強の魔女、ベルンカステル卿と戦える機会を 賜れるとは、本当に愉快。
Móc się zmierzyć z Lady Bernkastel, z najsilniejszą z wiedźm, tą, która pokonała Lady Lamdadeltę. To prawdziwy zaszczyt. Lambda Deltę. Kurde, ale nazwy.
ええ。
Tak.
私も愉快。
Również byłam zaszczycona.
そこまで自信満 々 のあなたがボ ロ ボロに負けるところが見たくて、はるばるやってきたんだもの。
Przyszłam tu właśnie po to, by zobaczyć, jak twoja pewność siebie się rozsypuje.
なんと 素直なお人なの。
Ale z ciebie szczera osóbka.
それにしても、わらわと大ベルンカステル卿との対決、
<laughs> Mimo to, szkoda byłoby, gdyby nasz pojedynek z wielką Lady Bernkastel odbył się bez choćby jednego świadka.
ただの一人の感染者もなくというの。
Ech, sprowadziłaś ją tutaj, tę dziewuchę.
呼んだのね。あの子。
Ha, ho, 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 ho!
見つけたわよ。ようやく見つけたわ、ベルンカステル。
Znalazłam cię! Wreszcie! Znalazłam cię, Bernkastel!
ごきげ んよう、ラム。
Jak się masz, Labdo?
あなたも暇。
Widzę, że i ty masz sporo wolnego czasu.
退屈を愛さない同士、再び巡り合うのは運命かしら。
Ciekawe, czy przeznaczeniem było to, że para, która tak nienawidzi nudę, taka para jak my, znów się spotyka ze sobą.
バカな子ね。
Głupia dziewucha!
私に勝てたのは、ちょっとした 運と相性の問題だと、どうして気づかなかったのかしら。
Nie widzisz, że wygrałaś ze mną tylko dlatego, że miałaś troszeczkę więcej szczęścia i różniły się troszeczkę nasze style?
それで 天狗になって、よりにもよって ベアトリーチェ に喧嘩を売るとは、身の程知らずもいい。
A teraz się przechwalasz i nawet z Beatrice chciałaś się zmierzyć? Powinnaś znać swoje miejsce.
ベアトリーチェは 強いわよ。
Beatrice jest silna i nawet o wiele bardziej brutalna ode mnie.
私 より残酷だしね。
No może troszeczkę.
ほんのちょびっと。
あとそ れと、人のことを勝手に ラムダって略さないで。
A poza tym nie skracaj ludziom imion bez pozwolenia.
ベアトもバカね。
Ty również, Beato, niezbyt mądra jesteś.
この子は、あんたのゲームであ っ てもしっちゃかめ っちゃかにするわよ。
Jeśli ta dziewucha wyląduje w twojej rozgrywce, to wszystko tylko popsuje.
ラムダデルタ卿には 決してギャラリーとしてだけお呼びしたのでは。
Nie sprowadziłam Lady Lambda Delty tutaj wyłącznie jako gościa.
そなたがわらわ の逆の目に張っているとお 伝えしたら、今 日はそなたの逆 の目に張ると仰せになられ。
Gdy powiedziała mi, że obstawiasz przeciwko mnie, oznajmiła, że ona obstawi przeciwko tobie.
あんた、ま だ蘇ってるのね。
Wygląda na to, że wciąż żywisz urazę, czyż nie? Ho, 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 ho!
私は 宇宙最強の魔女なんだから。
W końcu jestem najsilniejszą wiedźmą we wszechświecie.
でも、あんた に負けちゃったから最強じゃないの。
Ale skoro przegrałam z tobą, to znaczy, że już nią nie jestem.
だからあんたと敵対する相手は、誰で あっても私は味方す る んだから。
Więc każdy twój wróg okazuje się moim sprzymierzeńcem. Ha, ha, ha!
というわけだ。
A więc to tak.
大ベルンカステル卿が相手だ。
Mając wielką Lady Bernkastel za przeciwniczkę, to raczej to, co się tutaj dzieje, można nazwać zwykłym wyrównywaniem szans.
こ の程度ではハンデにもならぬだろうが、予 想には ふさわしか。
Nie ma mowy. To niemożliwe, żeby okazało się, że to, co będzie nas czekało, nie byłoby wspaniałą rozgrywką.
好きになさい。
A rób sobie jak chcesz.
バレてる以上、私も本格的にやらせてもらう。
Skoro już mnie zdemaskowałyście, to czas, żebym potraktowała to poważnie.
それがよく、もとよ、わらわの 辞書に手加減のラムダデルタ卿、この度は貴重な縁を楽し もうではない。
No i bardzo dobrze. Pobłażanie nigdy nie pojawia się w moim słowniku. Lady Lambda Delta, cieszmy się naszym wspólnie spędzonym czasem.
ええ、こちらこそよ ろしくよ、ベアトリーチェ卿。
Tak, liczę na ciebie, Lady Beatrice.
こいつには私も散々に襟を飲まされたけど。
Ostatnim razem wbito mi niezłego noża w plecy. Dopóki razem nie damy tej dziewusie łupnia, to i nie oddamy jej za to, co zrobiła z nawiązką, to powiadam ci, nie zaznam spokoju.
私た ち二人で叩き潰して2 倍でお返ししなきゃ腹の虫が収まんないのよ。こちらこそよろ しくよ、ラムダ。
Liczę na ciebie, Lambdo.
そしてベア、
I również na ciebie, Beato.
どう いう勝敗 になろうとも、これは私たち にとても有意義な戦いになる。
Bez względu na to, o co walczymy, to będzie ważna bitwa dla nas wszystkich.
そうね。
Tak, zgadza się.
もちろん負ける 気 はないけど、私たち には勝敗 以上の意義がある。
Oczywiście nie mam zamiaru przegrać, ale mamy cel większy niż samo zwycięstwo czy porażka.
何しろわらわが退屈 を愛さぬ。
W końcu każda z nas nienawidzi nudy. Trzy wiedźmy zachichotały, zarechotały i koniec końców wybuchły śmiechem.
その通りよ。
No właśnie.
感謝するわ、ベア。
Powinnam ci podziękować, Beato.
やっと退屈 から逃れら れそうだ。
Wygląda na to, że wreszcie uwolnię się od nudy.
せいぜい私を 楽しませな。
Postaraj się mnie nie zanudzić.
ラムダ デルタと二人がかり。
Razem z Lambda Deltą.
そうさせても らう。
Zostaw to mi! Haha!
そうと決まればベアと、早速作戦 会議をするわよ。
Skoro już postanowiliśmy, Beato, zacznijmy naszą naradę już teraz.
その子の弱 点を知り尽くしてる。
Znam wszystkie słabe punkty tej dziewczyny i zaraz ci je zdradzę.
それ をすべて暴露してあげるわ。
にもかかわらず、ラ ムダデルタ卿は お破りになられた。
Mimo wszystko to ty, Lady Lambda Delto, zostałaś przez nią pokonana.
もう教えてあ げない、教え
Ach! No dobrze, no to niczego ci nie powiem, niczego ci nie zdradzę.
す
Cun! To chyba pokazała jej język.
退屈しない御人であるな、Lamdadelta 卿は。
Lady Lamdadelta, jak zwykle, jest osóbką, z którą nie można się nudzić.
でしょ。
Co nie?
面倒をよろ しく。
Zadbaj o nią.
あれで寂しが り屋なのよ。
Łatwo zaczyna się czuć samotna.
なるほど。
Rozumiem.
今流行りのなんとかとい うやつ。
Jest jedną z tych typów, które ostatnimi czasami stały się modne. Jak przystało na Lady Lambda Deltę, zawsze jest na czasie.
さ すがはラ ムダデルタ卿。最先端でおられる。 <laughs>
もう行きなさい。
No dobra.
あの子。
Zbieraj się już.
あなたの追っか けて待ってるわよ。
Ta dziewucha już za tobą czeka. Czeka, żebyś ją dogoniła.
それでは失礼し。
No dobrze. Zatem wybacz mi. Do zobaczenia w następnej grze.
ま た次のゲームに。
ごめんなさいね。
Wybacz mi.
厄介なのが来たけど、気にしないで。
Ta uciążliwa osóbka wciąż a wciąż się wtrąca, ale nie zwracaj na to uwagi.
それより、
Ważniejszym jest to, że zrobiło się naprawdę paskudnie.
ひどいことになったわ。私もラムダでのゲームで、だいぶ悲惨な末路というのを経験してきたつも りでいるけど、
Myślałam, że zdążyłam już doświadczyć naprawdę tragiczną śmierć w rozgrywkach Lambdy.
今回は、群を抜いてひどいわ。
Ale to, co tutaj cię spotkało, było wyjątkowo okrutne.
あなたが膝を抱いて 心を閉ざしてしま う気持ちもわから なくない。
Rozumiem już, czemu tak siedzisz skulony i obejmujesz swe kolana.
こんな末路、あと何度もやら れたら、
Jeśli jeszcze parę razy spotka cię tego typu los, to twoje serce nie przetrwa nawet 100 lat.
100 年も待たずに、ベアトにカンパされてしまったから、白 状する。
Beata przejrzała mnie na wylot, więc nie ma powodu, żeby to ukrywać.
今のあなたは、かつてラ ムダの世界にとら われていた頃の、私に過酷な運命の迷路に閉じ込められ、魔女にいいようにい たぶられている。
Teraz jesteś taki, jakim byłam ja kiedyś, gdy byłam uwięziona w świecie Lambdy. Uwięziona w labiryncie okrutnego losu, dręczona przez wiedźmę.
私はそこから生まれた魔女。
Jestem wiedźmą. Wiedźmą, która narodziła się z takiego miejsca.
だから、あなたの姉に当たるのかもしれない。
Więc w sumie można powiedzieć, że jestem dla ciebie jak starsza siostra.
だから、あなたに力を貸そうと決めたの。
Dlatego zdecydowałam. Zdecydowałam, że użyczę ci swej mocy.
しかし、私の運命に 比べ、あなたのそれは、あまりにも無言。
Jednak, nawet w porównaniu z moim losem, ten twój wydaje się naprawdę brutalny.
同情どころか、涙までもらってしまいそう。
Nie tylko tobie współczuję. Niemal prawie uroniłam łez nad twym losem.
あまりに悲 惨な運 命でも、
Ale proszę cię, nie trać ducha w sobie.
どうかくじけないで。ベアトになんて、決して屈しない。
Nigdy nie poddawaj się Beacie, nieważne co by się stało.
確かに、あの子のゲー ムはあまりに卑劣。
Z pewnością jej gra jest skrajnie nieuczciwa.
ゲーム版を 少しだけ見さ せてもらったけど、あまりに卑劣かつ狡猾な仕掛けで、
Widziałam tylko fragment planszy, ale podstępnie odrażające mechanizmy, te, które tam rozstawiła, biją na głowę to, co zrobiła Lambda.
その舞台仕掛けのいやらしさは、多分、しかも恐ろしいことに。
A co gorsze, gdy Beata porusza swoimi pionkami, nie zawsze wykonuje ten najbardziej skuteczny ze wszystkich możliwych ruchów.
あの子は 駒を指す。常に 最善手を指しているわけではない。ここがラムダとは大きく異なる点。
I tu właśnie różni się ona od Lambdy.
ラムダは、勝つために常に最善 手で 圧倒的な数の駒を指している。
Lambda zawsze używa przytłaczającej przewagi, by móc wygrać z optymalnym ruchem.
しかしベアトは、たまにわざと手を抜いて駒を指してくるの。
Ale Beata czasami zdarza jej się zagrać łagodniej.
困ったことに、相手の指し手から手の内を探ろうとしている私たちに、
Od kiedy jesteśmy w tarapatach, spróbujmy znaleźć jakąś strategię na naszego przeciwnika. Taką strategię, która pozwoli nam przewidzieć jego ruchy.
これは非常に手強い情報のノイズ。
To pozwala nam na stworzenie korzystnej dla nas sytuacji i zdobyciu paru przydatnych informacji.
厄介な撹乱になりうるわ。
To może naprawdę koniec końców utrudniać nam sytuację.
しかし、チェス に 例え るの無駄な一 手は相手 にノイズを 与 えるかもしれないけれど、貴 重な一手を損していることに違い はない。
Ale to jest tak jak w szachach. Nawet jeśli ktoś robi ruchy bez sensu, by zmylić przeciwnika, to koniec końców tak naprawdę traci przy tym swe najlepsze posunięcia.
つまり、付け入る余 地はゼロじゃないってこ
Innymi słowy, twoje szanse, by ją wykończyć, wcale nie są zerowe.
あなたには信じられないだろ うけども、今回 のゲーム、
Choć może w tym momencie nie jesteś w stanie mi uwierzyć, to ta analogia równie działa w naszej sytuacji.
あれだけ圧倒的 な展開に見えて、
Nawet jeśli przewaga wydaje się być przytłaczająca, to nadal istnieje jakiś słaby punkt.
実は隙がある。つけ込ませたいかのように 隙がある。
Słaby punkt, który jakby chciała, żebyś go wykorzystał.
それが罠な のか、こち らを試している の かわからないけども、とにか く屈 服しないで。
Nie wiem, czy to zwyczajna pułapka, czy może po prostu próba. W każdym bądź razie, nie poddawaj się, nie przestawaj myśleć, nie odrzucaj żadnej możliwości.
思考を止めないで。あなた が 戦う意志を持 ち続け るか。
Dopóki masz wolę walki, Beata nie wygra.
魔女の戦いは、守りが 肝心よ。
Co jest najważniejsze w obronie podczas pojedynku wiedźm?
勝とうとするより、負け ないように しなさい。
Tutaj nie chodzi o to, by nie próbować wygrać.
認めた ら負けない。
Tu raczej chodzi o to, by nie próbować przegrać.
断じて認めてはダメ。
Jeśli przyjęcie jej zasad oznacza porażkę, to nie wolno ci się na te zasady zgodzić.
あなたに魔女を認めさせること。
Skłonienie cię do zaakceptowania istnienia wiedźm to z pewnością jeden z warunków zwycięstwa Beaty.
これが ベアトリーチェの 勝利 条件の一つであること。もはや私も、あなたの味方であると公言 した以上、で きる限 りの力 になれるあなたも努力 なさい。
Skoro ogłosiłam, że jestem już po twojej stronie, to zrobię wszystko, by ci pomóc. Ty też się postaraj.
もし、まだ膝を 抱いているなら、早く立ち、
Jeśli wciąż będziesz skulony, to po prostu powstań. Jak to się zwykle mawiało w takich chwilach?
こういう時、
No dalej, walcz! Czy je... Mi! Nipa! O, mamy nawiązanie do czego? Do Higurashi. Nipa! Ja tam chyba gdzieś na jakiejś Wikipedii czytałem, że Bernkastel w jakimś stopniu jest spokrewniona z Furudą Nikę. Oraz, jak już wspomniałem nieraz, Bernkastel pojawia się w Higurashi. Chyba w czwartej odsłonie? Bo nie jestem pewny, czy akurat w czwartej.
恥ずかしいわね。
Boże, jakie to było żenujące.
私がここまでしてあげたんだから、早く立ち直 りなさいよ。
Spójrz, jak się dla ciebie postarałam. Więc po prostu wstawaj nareszcie.
痛い。
O, tutaj byłeś.
ベルンは一時どっ か行っちゃったか しら。
Zastanawiałam się, gdzie Bern się zaszyła. Haha! Czy może być jeszcze bardziej żałosną?
本 当にざまあなんたらありゃしない。それにしても、相変 わらずベルン が選ぶ駒はしょぼいわね。
Jak zwykle, pionki, które wybiera Bern, no, są beznadziejne.
チェスだってそ う でしょ。
Przecież to tak samo jak w szachach. Jeśli masz same pionki, to nie masz szans na wygraną.
駒が 全部ポーンだっ たら勝ち目 ゼロ でしょ。駒が全 部ルー クやビショッ プだったら絶対負けや し ないわ。
Ale gdybyś miała już same wieże i gońce, to nie ma mowy, żebyś przegrała.
まあ、前回は私がつい つい哀れに見せて、好 きな場所から駒 を進めていいわよって 言ったら、
No dobrze. Ostatnim razem, gdy okazałam jej odrobinę litości i pozwoliłam ustawić pionki gdziekolwiek by chciała, to ta idiotka Ben ustawiła wszystkie pionki po mojej stronie planszy.
ベルンのやつ、お情けの空気も読めずに手持ちのポーンを全部入場させた状態から、何よあれ。
Co to w ogóle miało być?
あんなの負 け でも何でもないんだから。
To nie była porażka. Ach, mdli mnie od samego myślenia i wspominania o tym.
ああ、思 い出 しただけでもムカムカするわ。そんなわけでこの私は、ベルンがギャフ ン とする顔を見ないと 腹の虫 が収まら ないわ。
Przez to nie zaznam spokoju, póki nie zobaczę jej zbitej miny.
そんなわけなんで、ベルンの駒のあんたがそんなざまなんで、私は最高にいい気分なわけ。
A skoro ty, pionek Bern, to wszystko zepsułeś, to teraz czuję się doskonale.
しかもあの子は あれでいて本当に負けず嫌いだから。
A na dodatek, choć nie widać po niej, to ona naprawdę nie potrafi przegrywać.
きっと今頃 悔しくて、歯ぎしりをして 涙をポロポロ 流してるわよ。
Założę się, że teraz gdzieś skulona zgrzyta zębami i ryczy do poduszki.
本当にざまないわよ。
Ale to żałosne z jej strony. Ho, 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 ho.
ほら、一緒に 笑 いなさいよ。
No dalej, zaśmiej się ze mną. Ho, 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 ho.
ちょっと、
Poczekaj chwileczkę.
あんたまだ膝を 抱いてるの？
Czy ty naprawdę nadal jesteś skulony?
ベアトにちょっと本気出されたくらいで、もうそ のざまなの？
Naprawdę się rozkleiłeś tylko dlatego, że Beata troszeczkę się rozkręciła?
情けない ったらあり ゃしない。
Czy ty możesz być jeszcze bardziej żałosny niż jesteś?
あんまり情けないから、ちょっとだけ 力を貸してあげるわ。
Jesteś taki żałosny, że chyba postanawiam ci troszeczkę pomóc.
この宇宙最強で絶 対の魔女である大ラムダデルタ卿が、
Ja, wielka Lady Lamdadelta, wiedźma pewności i najsilniejsza we wszechświecie,
あんたの絶望的な勝率をほんのちょ っぴりだけ絶対に近づけ てやるわ。
zechcę na chwilkę związać z tobą swój los i zwiększyć twoje mizerne szanse na zwycięstwo.
感 謝なさい。
Powinieneś mi być wdzięczny.
Beatrice はね、確かに 残酷で強力な魔女かもしれな いけれど、この私の敵じゃない。
No wiesz, Beatrice faktycznie może i bywa okrutna i potężna, ale do mnie to jej naprawdę daleko.
なぜか甘いから。
Dlaczego? Ponieważ jest mięczakiem.
あの子は、あ と数手でチェックメイトできる局面 を作りつつ、わ ざ と詰める。
Choć ustawia planszę tak, że mogłaby wygrać kilkoma ruchami, to i tak celowo nie dobija przeciwnika.
くだらない駒を出し、余計な駒を置いて、より 一方的な 盤面に してみた。
Robi rzeczy, które są bez sensu. Rozstawia nadmiar pionków, by gra była jednostronna.
早い話だ。
Mówiąc prościej, ma paskudny nawyk bawienia się, gdy tylko poczuje, że już wygrała.
勝ちが見える と遊び出 す悪い 癖があるってわけ。あんたやベルンにとって辛 い 様々な攻め手のほぼ全て。
Większość jej ataków na ciebie i Bern to zwykłe marnotrawstwo. Zwykła przesada.
私から見れば、つまり、それこそ隙であり、チャンスでもある ってわけ。
Czy ma słabość? Czyli ma słabość, a ty masz szansę. Rozumiesz teraz?
恐れる に値す る相手じゃないでしょ。
Nie ma się czego bać.
手段と目的を時に履き違える。
Czasem Beatrice myli środki z celem i zbyt mocno delektuje się swoją mroczną zabaweczką.
そして悪い遊びが過ぎる。その結果、自ら弱点を作 り晒してさえいる。
Dla tak super potężnej... Przez to czasami Beatrice sama siebie odsłania swoje słabe punkty.
私のような 最強の魔女から見れば、なんで こんな余裕ぶったことをするのか理解できない。
Dla tak super potężnej wiedźmy, jaką jestem ja, trudno zrozumieć, jak można być jednocześnie tak pewnym siebie, a równocześnie tak lekkomyślnym.
自ら勝率を下げてるなんてね。
Dlatego właśnie ma ona mniejszą szansę na wygraną.
でもま、そのせいで、ベルンみた いな相 手 を読 んでかわすタイプの 魔女には非常に読みが効かないから。
No ale cóż, właśnie dlatego wiedźma jak Bern, która lubi czytać przeciwnika, ma z nią fatalną relację. Czytać, czyli po prostu lubi przejrzeć przeciwnika. Ale przejrzenie jej nie zadziałało. Beaty nie da się przeczytać.
ベルンにとっては、私みたい な素直で正直なタイプは読 み やすくてやり やすいんでしょうね。
Bern za to bardzo łatwo ogarnąć, ponieważ jest zbyt szczera i przewidywalna.
ムカつくことに。ま
Ale jest taka aż do obrzygu. Do pożygu.
あでも、私みたいな超火力 タイプが、ベアトみたいな 軽くて 広い弾幕 タイ プなんか、真正面から 打ち破れちゃうわけだから。
No cóż, nieważne. Ale mimo wszystko to nadal typ czystej siły ognia, a kogoś takiego jak Beatrice można raczej porównać do szerokiego, chaotycznego ostrzału. To trochę jak gra w papier, kamień, nożyce.
相性のじゃんけんみたいなものか。私がパーならベ ア トはグー。
Jeśli ja jestem papierem, Beata jest kamieniem.
ベルンはチョキってことね。
To oznacza, że Bern jest nożyczkami.
ま、どうでもい いことかしら。
No cóż, w sumie koniec końców to tak naprawdę nie ma zbyt wielkiego znaczenia.
確かに私のパーはベルンのチョキに負けるけど、
Nawet jeśli mój papier przegrywa z jej nożyczkami, to gdybym okazało się, że jestem super papierem, znacznie potężniejszym niż zwykły papier, to pokonałabym ją z łatwością, prawda?
パー よりはる かにすごい超パーだったら、チョキにだっ て勝てる でしょ。つまりこの Lamdadelta 卿は、
Krótko mówiąc, ja, Lady Lamdadelta, jestem super papierem.
超パー、少しは血色が戻ってきたみたいね。
Widzę, że odzyskałeś trochę koloru na twarzy.
ベアトのやつ、ローザとかいうコマを いじめて遊んでるわ。
Ta Beata, nasza ukochana Beata, bawi się teraz torturując jakąś tam figurę o imieniu Rose.
一見する と本 当に趣味の悪いやつ だと違うのよ。
Na pierwszy rzut oka to jest obrzydliwe, prawda? Ale w sumie to nie.
あんたが立ち 直 って戻ってくる のを期待して、時 間を潰し て 待ってわざと憎まれる ようなことをして、あんたの義憤を引き 出 そうという手ね。
Ona po prostu zabija czas, czekając, aż się podniesiesz i wrócisz do niej. Poprzez jej tortury próbuje ona rozgniewać cię tak mocno, że aż zostanie sprowokowany do działania.
ああ、やだやだ、そう いう子って。
O jejciu, jejciu, nienawidzę tego typu dziewuch.
じゃあ、私は戻るわね。
W każdym razie ja już będę się zbierać.
あ、
O, i ty i nie mów nikomu, że ci pomogłam, okej?
私が あんたにちょびっと だけ力を貸した のは 内緒よ。
To nie tak, że chciałam ci pomóc. Jasne?
別に、あんたはこの宇宙最強の魔女の私は、ベルンに負けて最強の座を奪わ れちゃったの。
Ja, najsilniejsza wiedźma w całym wszechświecie, straciłam swój tron, gdy przegrałam z Beatą. Gdy przegrałam z Bernem.
それで私は、もしここでベルンがまあ別に、私はベアトから奪い返した方が楽だ か らいいわけだけど。
Bernkastel. No cóż, nieważne. To i tak bym narzekała. Łatwiej byłoby odebrać tron Beacie, ale to nie dałoby mi żadnej satysfakcji.
じゃあ 私の腹の虫が収まらない のよね。ベルンは私が打ち負かす。
Pokonałam Bern i odzyskam swoje miejsce.
そして最強の座 も私が取 り返すの。
Pokonam Bern i odzyskam swoje miejsce.
別に、あんたに 力 を貸す わけじゃないんだか らね。
To nie tak, że ci pomagam w tej kwestii, jasne? Po prostu nie mam zamiar ci wybaczyć. Ale
ベルンを 泣 かせたら 許さないんだから。
pamiętaj o tym, nie wybaczę tobie, gdy zranisz i spowodujesz, że Bern się rozpłacze. No dobra, tą imprezę herbacianą mamy za sobą, krótszy odcineczek wyszedł, ale nie taki zły. Z tego co pamiętam, tu teraz napisy powinny wejść, ale nie takie zwykłe napisy z tam castingiem, kto gdzie występował, od czego był, tylko tu mamy ekipę, która zajęła się, chyba nie wiem, czy z angielszczeniem, albo, ale na pewno ułatwieniem grania w to, bo nie wiem, jaka była historia początku grupy, która spolszczyła tą grę, ale dobra. Mam nadzieję, że wam się podobało. Oto przed wami cały zaliczony tytuł, jakim jest Umineko 2, Tura Złotej Wiedźmy, czyli część, która okazała się prawie o połowę mniejszą, pochodzi mi o objętość tekstu, część, która pozwoliła Beacie w kontraście do jedynki pokazać swoje prawdziwe oblicze, nas mącić wystarczająco mocno, żeby przekonać do siebie. I przy okazji dowiedzieliśmy się kilku ciekawych rzeczy na temat naszych sług, dokładnie sług rodziny Ushiromiya. Ale po więcej szczegółów odsyłam do samej rozgryweczki oraz odsyłam, jeżeli oglądacie to później, to odsyłam do mojej seryjki z Umineko 3. Dziękuję wam za poświęcony czas, z tej strony był Jakub i do zobaczenia wam wszystkim. Ho, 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 ho!